Z Xbox Game Pass korzystam aktywnie niemalże od premiery usługi. Dzięki niej ukończyłem, ale i przetestowałem dziesiątki gier, a co najważniejsze, wśród tych gier są tytuły, po które normalnie pewnie bym nie sięgnął, a finalnie bardzo mi się spodobały. W tym filmie chciałbym zaprezentować Wam listę moim zdaniem 10 wyjątkowo dobrych gier wartych ogrania dzięki Xbox Game Pass. Lista składa się wyłącznie z gier, które ukończyłem. Z racji na ciągle pojawiające się te same pytania, od razu chciałbym zaznaczyć, że sam abonament działa na zasadzie subskrypcji, analogicznie jak w przypadku HBO czy Netflixa. Dopóki opłacamy subskrypcję, mamy dostęp do gier. Jeśli zrezygnujemy z przedłużenia abonamentu, no to oczywiście dostęp do gier tracimy, ale zachowujemy wszystkie zdobyte osiągnięcia, postępy z gier, czyli nasze zapisy i bez problemu możemy później do tego tytułu wrócić. Bardzo cenię sobie kanapowe mordobicia i choć sporo nagrałem się w Tekkena, czy również z kolegami próbowaliśmy Soul Calibura bądź Mortala, to właśnie bohaterowie DC przekonali mnie do siebie najbardziej. Świetna oprawa graficzna, fajnie zaprojektowane mapy i przede wszystkim, co dla mnie okazało się najbardziej kluczowe, naprawdę fajna kampania fabularna, która dzięki świetnie wykreowanym bohaterom faktycznie nas interesuje i jest przynajmniej o poziom wyżej niżeli filmy. Rewelacyjne specjale bohaterów oraz bardzo intuicyjna rozgrywka to bez wątpienia ważne atuty. Pomijając oczywiście stan ludzkiego organizmu poddanego działaniu różnych płynnych substancji, to wciąż gra, w której można na pałę klikać wszystko i czuć się jak zawodowiec. Polski niekonwencjonalny horror, który stawia na znacznie ciekawsze zabiegi niżeli oklepane jumpscary. Fabuła zdecydowanie bardziej stawia na trzymanie nas w napięciu oraz dosyć subtelnie odkrywa przed nami kolejne swoje tajemnice. Wyjątkowość gry bez wątpienia tkwi również w oryginalnym prezentowaniu samej rozgrywki poprzez ukazywanie dwóch różnych wymiarów jednocześnie, co oczywiście związane jest ze zdolnościami naszej bohaterki. Perłą w koronie jest bez wątpienia umiejscowienie akcji gry, która to dzieje się w Krakowie oraz placówce wypoczynkowej Niwa, wzorowanej na dawnym hotelu Cracovia. Jeśli chcecie popatrzeć sobie na Polskę lat 90., to jest to obowiązkowy tytuł. Zanim przejdziemy do kolejnej pozycji, pozwólcie, że zdradzę Wam dobry sposób na korzystanie z tej świetnej usługi. I nie chodzi mi tutaj o żadne kombinowanie. Pamiętajcie, że Wy nie podpisujecie cyrografu na rok czy dwa. Możecie spokojnie wykupić subskrypcję na jeden miesiąc, ograć to, co Was interesuje i wrócić tu po jakimś czasie, gdy do usługi wleci kolejny tytuł, który Was zaciekawi. Materiał, który oglądacie, robię już bite 2 miesiące albo i dłużej. Znaczną winę za to ponosi sam Xbox czy też Microsoft, I oczywiście dziękuję im za to. Nie jest to rzecz jasna materiał sponsorowany, ale wspominam o tym nie bez powodu, bo w trakcie robienia tego filmu biblioteka Game Passa bardzo się rozrosła, szczególnie na PC. Dostaliśmy ponownie dostęp do gier Bethesdy z racji na jej zakup, ale i do usługi trafił pakiet gier EA. Co prawda w przypadku EA problemem może być ewentualnie to, że ich gier to nawet za darmo nie chce mi się pobierać, ale kilka perełek, w tym Titanfall czy Way Out, i tam się znajdzie. Seria Horizon to aktualnie najlepsze arcade'owe wyścigi na rynku i nie zapowiada się, aby miało się to zmienić w najbliższych latach. Piękna oprawa audiowizualna, mnóstwo samochodów i doskonałe modele, nieskończona mnogość wyścigów i co najważniejsze bardzo przyjemny model jazdy, który wyprzedza o lata świetlne to, co oferuje choćby EA w Need for Speedach. Wiem, co mówię, ukończyłem zarówno Payback oraz Heat. Czy ja tu naprawdę muszę coś dodawać? Nie przepadałem nigdy za tą serią, zdecydowanie bardziej wolałem Halo, ale nadejście minionej już nowej generacji zapoczątkowały nowy etap tej marki. Czwarte Gearsy były w porządku, ale piątka sprawiła, że ta seria zyskała nowe życie. Niesamowita oprawa graficzna, piękne oraz ogromne lokacje, no i co najważniejsze, zajebisty klimat, dobra fabuła oraz świetny feeling strzelania z całym dobrodziejstwem audiowizualnym. Ograłem od razu po premierze jednym tchem i byłem bardzo zadowolony.
We are in quite a predicament.
Age of Empires to klasa sama w sobie, ale trzecia odsłona tego cyklu ma w moim sercu swoje specjalne miejsce. Grałem w sporą liczbę strategii podobnego gatunku i choć niejedna dawała mi frajdę, to nic nie mogło się równać z Age of Empires 3. W tej chwili widzicie świetnie wykonany remaster tej gry, ale nawet oryginał z 2005 roku moim zdaniem nie zestarzał się za bardzo. Świetna kampania fabularna, piękne krajobrazowe mapy z fizyką zniszczeń, czy bardzo dobrze oddana imersja poszczególnych starć to bez wątpienia siła tej produkcji. Choć ja przyznam, że mi zawsze największą przyjemność sprawiało budowanie swojej własnej kolonii na nowych ziemiach.
Po ReCore sięgnąłem już jakiś czas po premierze, a jest to o tyle istotne, że gra po wydaniu nie miała zbyt dobrej renomy ze względu na problemy techniczne. To, co zwróciło moją uwagę najbardziej, to jak na obecne czasy wyjątkowe podejście do samej rozgrywki. Gra jest pewną wariacją platformerów, gier przygodowych czy zręcznościowych, gdzie dołożono nam eksplorację nieznanej nam planety oraz rozwój postaci, a przede wszystkim rozwój naszych towarzyszy. Robot, który wciąż dotrzymuje nam kroku, może być przez nas modyfikowany i istotnie wpływa na nasze możliwości, zarówno bojowe, jak i mobilne. Poza tym urzekła mnie subtelnie dawkowana fabuła poruszająca temat wyginięcia ludzkości i bohaterka, która po prostu próbuje dowiedzieć się, co tak właściwie się stało. Proste i przyjemne zarazem. Choć mogliście odnieść wrażenie, zresztą trafne, że nie pałam sympatią do EA, to czasem jakieś studio nie zostanie do końca opilnowane i wydaje naprawdę solidną grę, już na premierę. Titanfall 2 to przede wszystkim świetna kampania fabularna i to właśnie dla niej powinniście sięgnąć po ten tytuł. Zejdzie wam maks 2 czy może 3 nocki, raczej krótkie wieczory, ale gwarantuję, że jeśli zagrywaliście się w Call of Duty czy podobne gry, to będziecie bardzo zadowoleni. Ja byłem i do tej pory uważam tą grę za jeden z najlepszych shooterów wielu ostatnich lat. Mogłem go ponownie ograć choćby dzięki temu, że do Xbox Game Pass na PC w końcu dołączyła biblioteka gier EA i ta gra wciąż trzyma się rewelacyjnie i w ogóle się nie postarzała. Mechanika gry, to jak ona wygląda wizualnie, stoi na najwyższym poziomie. To jak został tam dopieszczony feeling strzelania i movement postaci, to jak jest on integralny z całym gameplayem, jest wręcz niesamowite. Zarówno jak pierwsza, tak i druga odsłona Ori to gry dosłownie magiczne. Na niskim poziomie trudności będące bajkowym balsamem na nasze oczy i uszy, ale jeśli ktoś szuka wyzwania, to jak to skwitował Arash, gra doprowadzi nas do kurwicy. Niesamowity i piękny design zarówno lokacji, jak i przeciwników, okraszony cudownym soundtrackiem, zabierze was w wyjątkowo emocjonalną, baśniową podróż. Gra godna ogrania, jak i zapamiętania. Zarówno jak w przypadku Dooma, Bethesda nieco wcześniej i chwała jej za to postanowiła odświeżyć inną kultową markę, jaką jest Wolfenstein.
Choć na mojej liście znalazł się fabularny prequel The Old Blood, to tak naprawdę równie mocno polecam Wolfensteina The New Order czy The New Colossus. Bardzo satysfakcjonujący feeling strzelania, zdawkowy, lecz bardzo dobry humor i pełno strzelania do Niemców, przepraszam, nazistów. Fabuła i klimat wciąga jak bagno, a fakt, że sam tytuł ograłem niemalże przy jednym posiedzeniu, tylko to potwierdza. Świetnie wykonane lokacje, etapy skradankowe, choć ja preferuję rozpierdol, odkrywanie tajemnic zamku Wolfenstein, nazistowskie eksperymenty i okultyzm oraz powrót do korzeni w postaci minigierek. Bez wątpienia jedna z najlepszych pozycji, jeśli chodzi o współczesne FPS-y. W tym materiale to by było na tyle. Tak prezentowałaby się lista 10 gier, które z czystym sumieniem polecam i które warto naprawdę ograć, bo uważam, że są to wyjątkowo dobre tytuły. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.